Cześć! Dzisiaj pokażę Wam ćwiczenie rotacji zewnętrznej stawu biodrowego, które możemy wykonywać w przypadku bólu biodra, bólu kręgosłupa lub ewentualnie jakiejś niestabilności stawu biodrowego i kręgosłupa. Zapraszam! Pozycja początkowa ćwiczenia to leżenie bokiem. Biodra i stopy są nieruchome podczas tego ćwiczenia, czyli nie uciekamy biodrami ani do tyłu, ani do przodu. Tak samo nie podnosimy stopy do góry, ani nigdzie gdzieś tam nie cofamy jej do tyłu. Czyli trzymamy pozycję i zaczynamy wykonywać ruch kolanem do góry, rozciągając taśmę. Nie kompensujemy się w biodrach, utrzymujemy napięcie dwie sekundy i powoli wracamy. Staramy się, żeby guma cały czas trzymała napięcie, czyli nie tak jak teraz Karolina zrobiła. Podczas ćwiczenia chcemy utrzymać cały czas napięcie gumy, czyli wracając z powrotem nie odpuszczamy całkowicie napięcia i powtarzamy sobie to dziesięć razy. Możemy wykonywać to w trzech seriach. Jeśli podczas ćwiczenia czujemy napięcie w mięśniach kulszowo-goleniowych, czyli tych znajdujących się z tyłu uda, to prawdopodobnie kompensujemy się mocnym wbiciem pięty w podłoże. Wtedy postaramy się delikatnie unieść piętę i powinno to napięcie się zmniejszyć. Naszym pożądanym napięciem podczas tego ćwiczenia są mięśnie pośladkowe. Powodzenia w trenowaniu pośladków. Do ćwiczenia będziemy potrzebować gumę miniband oraz człowieka.